Siema, siema, mamy kolejny dzień i pożaru ciąg, da, e, ciąg dalszy. Ta góra dalej się jara, zobaczcie. Swoją drogą tu miałem zjechać. Zobaczcie, jak się tutaj jara. Niebo jest całe z taką chmurą. Tam jakiś samolot leci, który wodę zrzuca. Tutaj sobie lata. Nie mogę go złapać. Gdzieś tam jest, no. Ale się jara. O, tam widać ogień, tam się tli. Tam lekko za chmurą jest, ale tam było przez chwilę ogień widać. Tak to wygląda, nawet deszcze, które padały tutaj, nic nie zrobiły. Światło jest dookoła całe takie żółte, ponieważ te chmury przykrywają tutaj światło. O, tam się jara. Tam widać płomienie. O, tam są płomienie, tam widać. Tutaj się pali miejscowość Lake Elsinore. Nie wiem, czy tam jest drugi pożar z lewej strony, czy te chmury po prostu tylko tak niosą. No i tak na szybko taka ciekawostka. Mamy krótki filmik, a taka ciekawostka, na co dzień tego tutaj nie ma. Hejka.